Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead i witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie Dodge'a Chargera RT z filmu Szybcy i Wściekli z kolekcji De Agostini. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera 107 numer kolekcji, a potem złożymy sobie przednią maskę. I teraz, żeby sprostować, i myślę, że to dotyczy też tej dolnej części tylnej maski, tutaj bardziej chodzi o pas przedni samochodu, nie maskę, no bo maska jest na górze, maska jest silnika albo klapą bagażnika, to można to nazwać, że to jest taka maska. Ale tu chodzi o pas przedni, tak? Za chwilę dowiecie się, o co chodzi. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. A teraz zaczynamy. Numer 107 zawiera lewy wspornik dolnego panelu przedniej maski 1. Tutaj mamy literkę L. Metalowy. Lewy wspornik dolnego panelu przedniej maski 2. Tutaj mamy L. Metalowy. Prawy wspornik dolnego panelu przedniej maski 1. Tutaj jest R. Metalowy. Prawy wspornik dolnego panelu przedniej maski 2. Tutaj jest RK. Metalowy. Poprzeczne wzmocnienie dolnego panelu przedniej maski. Metalowe. Taśma klejąca, o dokładnie takie trzy czarne paski i cztery zestawy śrubek. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. W pierwszym kroku bierzemy sobie skompletowany pas przedni z trzeciego numeru. Jak bardzo się teraz cofamy w czasie. Oraz poprzeczne wzmocnienie dolnego panelu maski, a raczej pasa przedniego. Skąd ta nazwa? Dobra. I teraz odwracamy sobie od wewnętrznej strony. Tutaj mamy trzy sworznie i właśnie do tych trzech sworzni montujemy nasze wzmocnienie za pomocą trzech śrub CM. Oczywiście metalowe śrubki, znaczy nie tyle metalowe, co do metalu, więc używamy odrobiny oleju, żeby się łatwiej wkręcały. Ok. I teraz w drugim kroku możemy to na razie odłożyć na boczek. Bierzemy sobie obie części lewego wspornika dolnego panelu przedniej maski, czyli z literką L, to jest to i to, te dwie części, i je musimy ze sobą połączyć chyba w ten sposób. Tak jest, zobaczcie, tutaj mamy taki sworzeń, tutaj jest nie tyle otwór, co wgłębienie i tutaj też pasuje ten taki pierścień do tego wgłębienia. I tak łączymy ze sobą i za pomocą śrubki FM łączymy te dwa elementy.
Od tej strony wkręcamy. Ok. Teraz wracamy z naszym pasem przednim i będziemy to przymocowywać tą częścią właśnie z takim otworem podłużnym. I w jakim miejscu? Ok, to powinno być tu i tu. Tak, czyli mamy, jak zobaczymy w przybliżeniu, to mamy otwór tutaj i o, i tutaj. I właśnie w ten sposób tutaj dopasowujemy i za pomocą śrubek, a uwaga, tutaj od zewnętrznej strony śrubka FM, a tutaj od środkowej wersji, od wewnętrznej strony śrubką KP. Więc zacznijmy od FM. Czyli dla przypomnienia, skoro jest M na końcu, to znaczy, że się wkręcamy w metal, jeśli jest P, to wkręcamy się w plastik. Dlatego są dwa rodzaje śrubek. No, trzeba troszeczkę rozciągnąć to, bo inaczej otwory się nie będą pokrywały. To przy plastikowym, zresztą przy metalowym też trzeba uważać zawsze, bo jedno i drugie można przekręcić. Ważne, żeby nie latało, nie było luźno. Ok. Teraz zajmiemy się prawą stroną, czyli znowu mamy to samo, czyli musimy te dwa elementy ze sobą w ten sposób połączyć. O, tak. I od tej strony wkręcamy sobie śrubkę FM. Ok. Pas przedni wraca i tu robimy dokładnie to samo, czyli tutaj mamy, jeszcze raz pokażę, tu jest jeden otwór i tam w głębi, o, jest drugi. I w ten sposób dopasowujemy. Wkręcamy od zewnętrznej strony śruba FM, od wewnętrznej strony śruba KP. W tym przypadku też trzeba to delikatnie rozciągnąć, bo inaczej otwory się nie pokrywają. Nie jest to zbyt wygodne. Trzeba to zrobić tak, żeby nie zniszczyć tego, rozciągnąć i jeszcze pilnować, żeby śrubka nie spadła ze śrubokręta. No i trafić w otwór, nie? I to wszystko razem nie jest najłatwiejsze na świecie. Tu dokręcone, tu też. Dobra. Jedno jest mocno, drugie jest mocno. Elegancko. I teraz w kroku szóstym bierzemy sobie nasz model. To, co musimy zrobić najpierw, to ogarnąć światła. Najpierw chcą, żebyśmy odłączyli, wyciągnę, żebyśmy odłączyli przednie światła z tej wtyczki głównej. O, dobra, udało się.
Więc na razie jeszcze możemy go przesunąć. Więc wracamy sobie z naszym pasem przednim. Nie zabieramy na razie naklejek. O. I montujemy sobie światła. A dokładnie robimy to w ten sposób, żeby wtyczka była od strony lewych świateł. I teraz tak, wsadzamy diodkę, ciach gniazdko, druga, ciach gniazdko. Czy to w ten sposób dobrze robię? Tak. I tutaj to samo, wkładamy diodę, cyk i drugą, cyk. I teraz uwaga, żeby nam tutaj wszystko spasowało, to musimy sobie te kable pozaginać do boczku. O, sobie weźmiemy do której strony? Czyli wszystko zaginamy w lewą stronę. Zaraz przy światłach, żeby nam się wszystko zmieściło. Ok. I teraz tutaj jeszcze użyjemy sobie tych plastrów, tej taśmy klejącej czarnej. Czarna taka maskująca. I robimy to po to, żeby przykleić kable tutaj, żeby się nigdzie nie majtały, tylko żeby były na swoich miejscach. O, bardzo fajnie. Drugi. Z drugiej strony. Ona nie tyle jest czarna, to taka jeszcze półprzezroczysta czarna. Ok, więc kabelki są na swoim miejscu, wszystkie. Tak jest, czyli teraz w ósmym kroku znowu wracamy sobie do naszego modelu. I teraz właśnie musimy to jakoś wsunąć. Jak Wam to pokazać? Bo tak, tutaj jak są te wzmocnienia, wsporniki, to widzicie, tutaj są takie, można powiedzieć, że szyny. I tymi szynami musimy wjechać. Są właśnie takie dwa punkty, jak Wam teraz tutaj w montażu pokazuję. Musimy je po prostu tak umieścić, żeby wsunąć tam. Nie wiem, czy to nie będzie prostsze, jakbym to zrobił do góry nogami, ale chyba najpierw, zanim to zrobię, to najpierw podepnę światło do kabelka głównego. O, i będzie później, bo jak gdybym najpierw to włożył, to pewnie by był problem, żeby to ze sobą połączyć. Czy to w ten sposób, czy w ten sposób, w ten. Dobra, siedzi. Dobra, jest na dachu. O właśnie, i teraz tutaj widać te szyny. Jak nawet je wysunę tutaj w tym miejscu i w tym miejscu. Teraz jest to widoczne dużo, dużo lepiej. O, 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 o.
Zastanawia mnie to, czemu są w tym... Wiecie co? Zrobimy troszeczkę inaczej. Wysunę to w tym momencie i zauważcie, że o, tutaj są takie otwory i one pasują idealnie na to, żeby kable przeprowadzić tutaj świateł. Więc może w ten sposób by się udało, chociaż wtedy nie ma sensu to przyczepianie. Już pomijam to, że ta taśma się nie przydała. Chyba się uprę mimo wszystko. Zrobię po swojemu. A co? Zrobię po swojemu, może wyjdzie na moje. Dobra, to tak. Najpierw przeprowadzę sobie te świateła przez otwory. Cyk. Wyszło. Tak, wyszło. I teraz to sobie przeprowadzę tędy. Jedne zewnętrzne i jeszcze wewnętrzne światełko. Jest, jest, ok. Tak, no super. To mi weszło, ale za to tamte wypadły. Super! To jest zewnętrzne. To jest środkowe. Nie wypadaj już, bo będzie słabo, no. Nie polubimy się. Czy ja jestem w stanie to zrobić? Tak, żeby to odpowiednio działało. Za krótkie są kabelki, no. Bardzo bym chciał, żeby to tak... Dobra, próbuję. Musicie mi wierzyć, że jedno właśnie wetknąłem. Może penseta. Drugie też właśnie wetknąłem. Trzecie weszło, ale tak trochę słabo. Chciałbym docisnąć. O, docisnąłem i jeszcze czwarte. O, jest, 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 jest. To jest jedyne, co nam zostało najtrudniejszego z tego wszystkiego. Na ten moment z tego podłączania, proszę Cię, nie spadaj, nie odłączaj się. To jest połączenie teraz tych dwóch wtyczek ze sobą. Jest, udało się i teraz mogę to fajnie tutaj wsunąć i będzie wychodziło przez te otwory. Huhu. No, wchodź teraz. Czemu teraz nie chcesz wskakiwać? Czemu wtedy wskakiwałeś? O, dobra. Lekko stuknąłem i wlazło. Dobra. Uhu, super. Wsunęliśmy i teraz za pomocą 4 śrub FM, to będzie kolejne wyzwanie znowu. Widziałem, że bardzo dużo osób ma z tym problem. Tutaj dwie śruby musimy wkręcić i tutaj dwie śruby. Tu jeszcze będzie spoko, ale tu będzie problem. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Mam nadzieję, że ten dach się nie uszkodzi, bo jakby nie patrzeć, to on teraz dźwiga na sobie prawie 8 kg. Dobra, i teraz ta druga strona śrubka. Wystarczy, że jedną złapię, żeby tam dociągnąć to wszystko, to to już będzie sukces. Złapałem i się wkręciłem. Tak jest. Nie było większego problemu, po prostu pod kątem musiałem to zrobić. I ostatnia to już czysta formalność. Tak. Dobra. To był dziewiąty krok. W dziesiątym kroku bierzemy sobie 4 śrubki CM i wkręcamy je w te 4 punkty. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok. Teraz w ostatnim, 11. kroku odwracamy go na koła. O, wam się wydaje, że ja tak stynkam, że tak powiem, udając, a to naprawdę jest ciężki model. Naprawdę, naprawdę ciężki. Dobra, i w tym naszym ostatnim kroku musimy wkręcić 3 śruby kupę. W jakie 3 miejsca? W które? Raz, dwa i 3. Pora na mniejszy śrubokręt. Na pewno to są kupę? No tak, kupę. I coś. A, no dobra. To, tą część trzeba mocno docisnąć, ale tak naprawdę mocno, żeby te malutkie, króciutkie śrubeczki sięgły. O, i teraz jest elegancko. Tak jest. O, i przekręciłem gwint. No, dobra, nieważne. Mamy to. To wszystko na dzisiaj.
Tak właśnie się prezentuje nasz model z zamontowanym przednim pasem. No cóż, i tak naprawdę, gdyby ktoś się uparł, to na dzisiejszym odcinku moglibyśmy już skończyć, bo samochód już, jeśli chodzi o z zewnątrz, jest kompletny, bo i mamy przedni pas, mamy tylny pas, wszystko, drzwi i tak dalej, są koła, siedzi na podwoziu i w zasadzie zostało nam bardzo niewiele i to są rzeczy, gdzie naprawdę jakby ktoś już chciał sobie zaoszczędzić, to kolejnych numerów już nie musiałby kupować. Jeśli nie jest na prenumeracie oczywiście. No bo jak już jest na prenumeracie, to już dostał te 3 pozostałe numery. No, także dokończmy go, zróbmy, żeby był w 100% kompletny. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. Zapraszam też na moją grupę na Facebooku. Link macie w opisie. O, w następnym odcinku złożymy sobie lewe przednie nadkole.
Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!